Cześć, ja nazywam się Joanna Pelczyńska-Fryske i witam Cię w podcaście Niemiecki Fyrtel, w którym pokazuję, że niemiecki wcale nie jest trudny, no i na pewno, że nie jest nudny. Czasami mówię o gramatyce, czasami o słownictwie lub o tym, jak tych magicznych słówek można się nauczyć. Jeśli taka tematyka jest dla Ciebie interesująca, to zapraszam Cię do słuchania.
Dziś temat bardzo wyjątkowy. Będzie to gramatyka, ale nie byle jaka. Bardzo przydatna gramatyka. Jest to moim zdaniem jeden z tych tematów, jedno z tych zagadnień, które wznosi nasz niemiecki na wyższy poziom, zarówno mówienie, jak i rozmawianie, wysławianie się. O tym temacie w bardzo wyczerpujący sposób mówię w moim kursie gramatyki na poziomie B1, który właśnie wznosi niemiecki na wyższy poziom. Dzisiaj opowiem Wam tylko o pewnym wycinku tego zagadnienia. No właśnie, ale jakie to zagadnienie jest? Bo tak opowiadam i opowiadam, a wypadałoby zdradzić, cóż to jest. Mowa o stronie biernej. Wiem, że wielu z Was czekało na ten odcinek i oto jestem. Mam nadzieję, że czekaliście dlatego, że strona bierna, czyli Vorgangspassiv, od zawsze wydawał Wam się przydatny, a nie dlatego, że nigdy nie mogliście zrozumieć, o co w tym tak naprawdę chodzi. A jeśli nawet nie rozumieliście, to Wam uroczyście gwarantuję, że strona bierna od teraz będzie dla Was czymś tak prostym, jak powiedzmy odmiana czasownika haben. Zaczynajmy więc. Do czego służy ta strona bierna? I czy ta nazwa w ogóle pasuje do strony biernej? Strona bierna służy do wyrażania czegoś, co się dzieje, co jest robione. Pełna nazwa brzmi Vorgangspassiv, a der Vorgang to jest właśnie jakiś proces, jakaś czynność, jakieś działanie. Ja zazwyczaj używam z formy skróconej Passiv, co nie jest do końca poprawne, bo mamy Zustandspassiv i Vorgangspassiv. Tutaj mówię o Vorgangspassiv, czyli tam, gdzie jest jakaś akcja, jakieś działanie. Coś się dzieje, coś jest robione. Ale w tych akcjach, w tych działaniach najważniejsza jest sama akcja i samo działanie, a nie osoba, która tę akcję wykonuje. Jeśli mówimy na przykład, że w moim mieście budowana jest fabryka, to nie jest ważne, kto tę fabrykę buduje, za czyje pieniądze, tylko sam fakt, że fabryka się buduje lub jest budowana. Lub jeśli w Niemczech pije się dużo piwa, to też nie jest ważne, kto to piwo pije, czy Jörg, czy Uwe, czy jakiś pan majster cichaczem na zmianie. Ważne jest samo picie piwa.
Jeśli podczas pieczenia ciasta do samego ciasta dodawany jest proszek do pieczenia, to nieważne, kto go dodaje, czy Magda Gessler, czy Ewa Wachowicz, czy będzie zakalec, czy będzie pyszniutki placek. Ważne jest samo to dodawanie tego proszku do pieczenia. Vorgangspassiv. Der Vorgang to właśnie proces, jakieś postępowanie. Coś się dzieje, to jest najważniejsze. Ok, wiemy już, do czego ten cały Vorgangspassiv służy. To przejdźmy do tego, jak ten pasyw lub jak tę stronę bierną się tworzy. Pasyw jest jak takie magiczne ciasto, które do urośnięcia potrzebuje dwóch składników. Jak to w niemieckich ciastach lub w niemieckiej gramatyce zazwyczaj jest, pierwszy składnik jest na drugim miejscu, jest odmieniony, a na końcu stoi taki zaniedbany, nieodmieniony składnik. Tak na przykład jest w czasie przeszłym perfekt. I to porównanie do czasu przeszłego perfekt wcale nie jest tutaj przypadkowe, ale do tego wrócimy zaraz. Po kolei. Zacznijmy od tego szefuncia, od tego ważniaka, który stoi na drugim miejscu i jest odmieniony. Jest to, uwaga, czasownik werden. Werden. I wielu z Was pewnie myśli, o mein Gott, tylko nie on, tylko nie czasownik werden. Ale bez obaw, bez paniki. Czasownik werden wcale taki straszny nie jest. Trzeba po prostu wiedzieć, gdzie, kiedy on w jakiej formie występuje. Najpierw go odmieńmy. Jak pewnie się domyślacie, odmienia się on nieco nieregularnie. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. Ta nieregularność nie jest też jakaś taka nieobliczalna. Wystarczy sobie to gdzieś zapisać. Spróbuj sobie teraz gdzieś na kartce odmienić i sprawdzić, czy udało się zapamiętać tą odmianę. Ok, już wiemy, co jest na drugim miejscu. Stoi tam czasownik werden, musi być odmieniony. Teraz przyjrzyjmy się temu, co stoi na końcu i co właściwie tak naprawdę nadaje sens zdaniu, bo samo werden zbyt wiele nie oznacza. Na końcu stoi czasownik w formie przeszłej Partizip 2, czyli tak naprawdę czasownik w formie przeszłej, którą dobrze znamy z perfektu. Gefahren, gemacht, gegessen, getrunken i tak dalej. I mamy już wszystkie składniki tego naszego ciasta zwanego stroną bierną. Aż dwa, ale wystarczą. A teraz zwróćmy uwagę na tę sprzeczność, bo wyrażam coś w czasie teraźniejszym, mówię o czymś, co dzieje się teraz, a muszę użyć formy przeszłej czasownika. Coś się dzieje, a ja w dodatku nazywam to stroną bierną. Ale cóż, nie wnikajmy. Trzeba to zaakceptować, zapamiętać i zastosować. Najlepiej. Plus tego jest taki, że ten składnik na końcu jest to składnik, który dobrze znacie, więc nie musimy teraz uczyć się jakichś nowych form czasownika, nowej struktury. Należy przyswoić właściwie tylko to, co stoi na drugim miejscu, bo to jest dla nas coś ewentualnie nowego, ale to, co stoi na końcu, dobrze znamy. Na drugim miejscu odmienione werden, na końcu czasownik w formie przeszłej. Jak Twoje wrażenia na ten moment? Mam nadzieję, że choć trochę rozjaśniłam zawiłości strony biernej. Jeśli nie, to się nie poddawaj i słuchaj uważnie dalej. Pamiętaj również, że każdy odcinek jest dostępny tak naprawdę głównie na mojej stronie www.niemieckifyrtel.pl. Tam zazwyczaj jest lista słówek, prawie zawsze jest lista ćwiczeń interaktywnych, lista same ćwiczenia, które same się sprawdzą, więc warto tam zaglądać. Moim zdaniem stronę bierną najłatwiej, a właściwie wszystko, najłatwiej zrozumieć na przykładach. Mówiłam już o budowanej fabryce. W moim mieście budowana jest fabryka. In meiner Stadt wird eine Fabrik gebaut. Wird mamy na drugim miejscu i gebaut, czyli forma przeszła od bauen. In meiner Stadt wird eine Fabrik gebaut. Mówiłam również o Niemcach pijących piwo. In Deutschland wird viel Bier getrunken. Czyli w Niemczech jest pite dużo piwa. Tak dosłownie można to przetłumaczyć. In Deutschland wird viel Bier getrunken. Wird, a na końcu getrunken. Był również przykład ciasta. Jeśli ciasto jest pieczone, powiemy Der Kuchen wird gebacken. Der Kuchen wird gebacken. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale obecnie dzwonią do mnie nieustannie obcy ludzie z przeróżnymi ofertami. Od kredytu poprzez supergarnki aż do fotowoltaiki. Mogę więc powiedzieć Ich werde ständig von fremden Menschen angerufen. Czyli właśnie, jak to przetłumaczyć? Nie przetłumaczę tego w stronie biernej, bo nie jestem dzwoniona przez obcych ludzi, dzwonią do mnie obcy ludzie. Ale w stronie biernej powiem właśnie Ich werde ständig von fremden Menschen angerufen. Jeśli oddałam moją komórkę do naprawy i ona jest naprawiana, mogę powiedzieć Mein Handy wird repariert. Moja komórka jest naprawiana. Jeśli ktoś mnie pyta, zadzwoń do mnie, napisz do mnie SMS-a, ja mogę powiedzieć o, mein Handy ist kaputt, aber mein Handy wird repariert. Mein Handy wird repariert. Komórka jest naprawiana. Lub wyobraźmy sobie, że oprowadzamy kogoś po naszej fabryce słodkości i opowiadamy. Hier wird Schokolade hergestellt. Tutaj jest produkowana czekolada. Hier wird Schokolade hergestellt. Hergestellt to forma przeszła od herstellen, czyli produkować. Und dort werden Schokoriegel produziert. A tam produkowane są batoniki czekoladowe. Und dort werden Schokoriegel produziert.
Coś jest robione, jest jakiś proces, jakieś działanie. A kto to robi, jest drugorzędne. Ważne, że czekolada i batoniki są produkowane. Ale czasami użyjemy strony biernej i jednak stwierdzimy, że warto dodać, przez kogo ta czynność jest wykonywana. Wtedy z pomocą przyjdzie nam magiczne słowo von. Von, które w tym przypadku przetłumaczymy jako przez. Coś jest przeze mnie robione przez panią Kasię, przez pana inżyniera i tak dalej. Co do słówka von, to najważniejszą informacją jest to, że łączy się ono z datywem. Die Schokolade wird von mir verpackt, czyli czekolada jest przeze mnie pakowana, opakowywana. Die Schokolade wird von mir verpackt. Jeśli moja koleżanka w tym czasie, kiedy ja te batoniki pakuję, je waży, mogę powiedzieć: Die Schokoriegel werden von meiner Kollegin gewogen. Gewogen jest to forma przeszła od wiegen. Die Schokoriegel werden von meiner Kollegin gewogen. Gewogen taka dosyć nietypowa forma. Werden mamy na drugim miejscu, jest odmienione, a na końcu stoi czasownik w czasie przeszłym. Czy to jest trudne? Chyba nie do końca. Sekretarka przynosi kawę. Der Kaffee wird von der Sekretärin gebracht. Der Kaffee wird von der Sekretärin gebracht. Dokumenty są podpisywane przez szefa. Die Unterlagen werden von dem Chef unterschrieben. Die Unterlagen werden von dem Chef unterschrieben. Vorgangspassiv, czyli tę stronę bierną, można bardzo często spotkać w instrukcjach, w przepisach kulinarnych lub w opisie jakichś procesów, jakiegoś działania. Jeśli na przykład opisujemy, jak coś działa. Podsumowując, strona bierna, czyli Vorgangspassiv, służy do opisywania działania, procesu, czynności. I najważniejszym elementem wcale nie jest osoba w tym zdaniu. Zazwyczaj osobę się opuszcza. Jest to tak zwane takie zdanie ogólne. Składniki Vorgangspassiv są dwa. Werden odmienione na drugim miejscu i czasownik w formie przeszłej na końcu. I to tak naprawdę tyle. A teraz sprawdźmy, jak sobie radzisz w zdaniach. Kawa jest przygotowywana. Der Kaffee wird vorbereitet. Kawa jest pita. Der Kaffee wird getrunken. Talerze są myte. Die Teller werden gewaschen. Umowa jest podpisywana.
Der Vertrag wird unterschrieben. Dzieci są odbierane. Die Kinder werden abgeholt. Ciasto jest przeze mnie pieczone. Der Kuchen wird von mir gebacken. Prezenty są przez ciebie kupowane. Die Geschenke werden von dir gekauft. Poszło tobie bardzo dobrze. Moje gratulacje, bo strona bierna wcale aż taka prosta nie jest. Chociaż nie odważyłabym się powiedzieć, że jest to jakieś trudne zagadnienie. Koniecznie zajrzyj na stronę tego wpisu www.niemieckifyrtel.pl. Tam pojawi się, mam nadzieję, całkiem spora ilość ćwiczeń, tak by tę stronę bierną sobie utrwalić. Mam nadzieję, że ten odcinek okazał się dla Ciebie bardzo pomocny i od tej pory, kiedy usłyszysz strona bierna i czasownik werden, to pomyślisz sobie, przecież to takie proste, przecież to takie banalne. Czym wy ludzie mnie chcecie zaskoczyć? Taką mam nadzieję. Mam nadzieję również, że słyszymy się w następnym odcinku.